Witam, witam cię, Kłak.
Talkback włączony. YouTube. Ała. Szczęść Boże, Hand Ping Waving na liście trzy L. Ała. Ale ja to na krótko, Artek. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Ała. W zasadzie to już się kładę spać X D cztery cztery.
Kurde, o tej godzinie, czekaj, piąta.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Pięć plus siedem, dwunasta godzina. Co ty chodzisz razem, kurde, z kurami spać, czy co? <laughs> Nie, no żartuję. Ja kurde dzisiaj też jakiś wczoraj taki byłem wydymany. Poszłem spać gdzieś, kurde, o... O dziewiątej, po dziewiątej poszłem wczoraj spać, ale dalej się nie wyspałem, nie? Że lipa, lipa.
Ała. Kury to idę o zachodzie spać dziewiętnaście, czy teraz to osiemnaście, sześć, sześć.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Ała. To zaraz północ, o pięć muszę wstać, siedem, siedem. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
E, no przewalony. Ja też, ja też ci powiem, że tak chodzę właśnie o dwunastej spać, a kurde rano o piątej wstaję, nie? To przewalone, bo człowiek się nie wyśpi, nie?
Ała. Ale odwaliłem chłopie piękny domek dla jeży, face blue smiling osiem osiem.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Ty już, ty już z tymi jeżami Hansa daj sobie spokój. <laughs>
Ała. Nie no, nigdy nie robiłem takich rzeczy. dziesięć dziesięć.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
A co ten? Flama, ten domek flamastrami pomalowałeś? <laughs> Trzeba było z tego, nie? Ty masz, wiesz, tam dużo flamastrów masz. Trzeba było go z tego, z flamastrów pomalować. Znaczy, nie pomalować, tylko, kurde, zrobić z flamastrów. Zamiast z drzewa czy tam z czegoś, to opitolić, posklejać flamastry.
Ała. Ach, przestań dwanaście dwanaście. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić. Ała. Ty się chłopie śmiejesz trzy kropka, ale dwa kumpli tak obyło, widzieli i się mega podniecili. Koleżanka też była i fajna opcja powiedziała trzynaście trzynaście.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Czyli ko ko koleżanka <laughs> przyszła ze swoim jeżem.
Ała. Gdzie to śmigamy dziś? czternaście czternaście.
Wiesz co, ja jadę tylko ten, jadę tu bliziutko do Walmartu, wiesz, bo muszę ten, talk kupić, wiesz.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
O, nie, że swoim, czyli, czyli ten, dwóch kolegów przyprowadziło ci koleżankę, żebyś zrobił jej jeża, tak? <laughs> To będziesz teraz, ty to będziesz teraz każdej kobiecie robił jeża. <laughs>
Ała. Ja tam chcę jeża, a nie żadne pęknięte jeże. szesnaście szesnaście.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Nie no, spoko. A koleżanka Niemka czy, te, czy ten, czy, czy Polka?
Ała. Artek pięć. Hamuj się, ludzie to oglądają. Face Blue Smiling siedemnaście siedemnaście. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Ludzie lubią żarty. Żeby ja se kurde źle wjechałem. Eee. <laughs> Tak? Czy przyjadę tędy? Nie, może przyjadę tędy. Albo nie przyjadę, to nic. Półka, półka. O, Polka, Polka.
Ała. Półka półka osiemnaście osiemnaście. Ała. Ja też, dlatego cię oglądam. Face Blue Smiling dziewiętnaście dziewiętnaście. Ała. Śmieszek jesteś dwadzieścia dwadzieścia.
Trzeba, trzeba życie ten.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Kurde, ale tu ruch. Trzeba życie brać na wesoło. A ten, a co ogólnie na przykład się miałem pytać, a spikasz po niemiecku czy ten? Bo ty już tam długo lat jesteś, nie? To spikasz po niemiecku czy ten? Czy tak po polsku tam napieprzasz? Czy pojedziemy sobie tędy, zobaczymy, co tu się dzieje. Tu jakiś pan wyszedł z siłowni. Drugi pan z siłowni, ale gościu był napakowany.
Ała. Ej, a powiedz, gdzie Hebert jest? Ała. No ja sześć lat, dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa.
No, sześć lat. sześć lat w Niemczech, to długo, to tyle co, tyle co ja w Stanach.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Czy która jest? O, piąta za dziesięć, dobra. Wszystko wiem. No generalnie w pracy i na co dzień to się gada normalnie. Normalnie, czyli po niemiecku czy po polsku? O, bo tam dużo Polaków, nie? Nie, wiesz, w tym. Ty mówisz, że w banku, jak przenosisz pieniądze, to oni się nie pytają o język, tylko daj, daj, daj. <laughs>
Ała. Zawsze po niemiecku, dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć.
O, po niemiecku. E, to spoko, spoko, jak...
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Spoko, jak umiesz ten szwabski. <laughs> E, spoko, tak przejebany bez języka to jest ten. Czy gdzie mam je... O, do Walmartu mam jechać. Kurde, jakiś mam nieraz ten. Nieraz się coś zamyślę, zagadam i nie wiem, gdzie mam jechać. Hm. Kurde, starość chyba.
Ała. Ale wiesz, o co chodzi, jak do sklepu, banku, urzędu, to coś tam się wyduka, dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem.
O.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
No, teraz ten, teraz kurde jakiś, wiesz, translator, nie translator. To jest dobre, nie?
Ała. T Z N dogadujemy się i w ogóle, ale nie powiem, że to gramatycznie poprawnie I T dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem.
Aj, tam gramatycznie, wiesz, przyjdziesz ten, przyjdziesz, kurde, e,
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Przyjdziesz sobie do tego. No, przyjdziesz z pieniędzmi, przyjdziesz z pieniędzmi, to, to nikt się nie pyta, nie? Tylko pyta, tylko dawaj, dawaj, wpłacaj, wpłacaj. <laughs> A w banku, w tym, na przykład w Niemczech jak to jest, przelewy normalnie masz na konto, nie? Czy jak to jest? Bo na przykład Ameryka ma taki pojebany system, że przeważnie to ci czekami płacą, nie? To dostajesz czeka, nie?
Ała. Ach, jasne, że tak, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
W tym, w Niemczech co normalnie przelewy, nie? Czy jak? Bo mówię, Ameryka ma taki pojebany trochę system, że ten... Yy, no, że wszyscy kurde płacą tym. Płacą, wiesz, czeka ci daje, musisz sobie wpłacać, nie? O kurde, miejsce jest dla mnie. Niedaleko, niedaleko będę musiał iść. Niedaleko będę musiał iść, jak się tu zmieszczę. Ale się zmieszczę. Trochę krzywo to też prosto, nie? Czy napisałeś? Ale gorzej.
Ała. Ale gorzej jakbyś chciał wypłacić, trzydzieści trzydzieści jeden.
A, to wypłacić tak samo, nie?
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Wypłacić tak samo, że... Wiesz co, tu też jest popieprzone w, na przykład w Stanach. Jak chcesz powyżej na przykład pięciu tysięcy wypłacić, nawet piątkę jak chcesz wypłacić, to się kurwa pytają, co, po co, na co. Wiesz, twoje pieniądze, gówno ich to obchodzi, co, wiesz, co ty sobie z nimi zrobisz, nie? Ale czasami, kurde, nieraz tam wypłacałem jakieś takie, wiesz, kwoty, czy nieduże, mówię, nieduże, w sumie piątkę czy ileś. Kiedyś coś tam mi trzeba było jakąś kasę, na, nie wiem, na co to, to ten, chyba po piątce wypłacałem, to się... W sumie mnie się nie pytali, ale kiedyś na przykład żony coś się tam pytali, wiesz, co ten, na, na co, na chuj jej te pieniądze, nie?
Ała. A nie? Te czeki to ja myślałem, że to tylko właśnie w Ameryce, ale to jak oglądało się jakieś filmy czy coś, trzydzieści jeden trzydzieści trzy.
To nie, to dalej, wiesz, da, dalej tak jest właśnie.
Kliknij. Ała. Nie no, generalnie powiem ci tak, trzydzieści dwa. Ała. Przyjechałem sześć lat temu, no i jako tako nie powiem, na C dziewięć D dziewięć Zen fajnie się dogaduje na ten moment, komfortowo, trzydzieści trzy. Ała. Ale zaś w urzędzie czy coś to trochę inna sprawa jeszcze, trzydzieści cztery trzydzieści cztery.
O, no bo w urzędzie to język urzędowy, nie?
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
A ten, ale mówię, yy, znaczy czeki dalej istnieją w Stanach, to jest takie pojebane, niektórzy to nawet, wiesz, wszyscy, wiesz, czekami płacą, nie? Takie jako prze, przelewów nie ma, znaczy też możesz mieć przelew, ale tak bardziej to ludzie jakoś, wiesz, nastawieni na te czeki, nie? Ja na przykład też czeka dostaję, tylko ja sobie, wiesz, go mogę wpłacić, wiesz, zdjęcie robię, nie? To jest aplikacja, przez aplikację do banku sobie wysyłam, nie? To, wiesz, żeby nie chodzić, nie? A tak to musisz, kurwa, wiesz, iść do banku, tracić czas, dać tego czeka, jeszcze możesz wrzucić, nie? Bo to też tak działa, że możesz sobie podjechać po bankomat, wrzucić, nie? Ale kasę dopiero masz tam chyba za czterdzieści osiem godzin, czy za dwadzieścia cztery godziny, jakoś tak.
Czasami nie rozumiałem takich urzędowych zwrotów i to da, o.
Ała. Ej, ała. Tak po chłopski powiedz, trzydzieści siedem trzydzieści siedem.
No to, to ci mówię właśnie, że tak właśnie ten, te czeki, dostajesz czeka, dostajesz czeka i możesz albo iść do banku, wrzucić go do bankomatu, taki wiesz, w okienku, czyli albo ja robię zdjęcie i wysyłam i mam kasę na koncie, ale też chyba dwadzieścia cztery godziny.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
To musisz poczekać, aż wiesz, oni sprawdzą tego czeka, nie? Czy faktycznie, kurwa, wiesz, to, to, to jest to, nie?
Ała. Ja tam w Ameryce nie byłem, trochę filmów się widziało i t, ale z tymi cykami to takie dziwne, trzydzieści osiem trzydzieści osiem.
No, pojebane na te czasy, nie?
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Na przykład jeszcze jak byłem w Kanadzie, no to kurwa tak było też pojebane, że nie mogłeś na przykład międzynarodowo, wiesz, wysłać za granicę, nie? Jak tam nawet kiedyś kurwa jakieś przelewy międzynarodowe robiłem, nie? To musiałem, wiesz, osobiście być w banku, powiedzieć, że to na pewno kurwa, wiesz, yy, chcę to wysłać. Takie pieprzenia, nie? No, cyfryzacja, sracja, nie, no dosłownie, to jest takie popieprzone. Wiesz, wszystko chcą, żeby było cyfrowe, nie? To jest z jednej strony popieprzone, nawet tak jak... Znaczy wiesz, ja wiem nawet jak po sobie, nie? Dawniej, wiesz, wszystko gotówką płaciłem czy coś i masz kontrolę nad tymi pieniędzmi. A teraz jakoś się przyzwyczaiłem niektóre rzeczy kartą. O, kurde, kartę mam w kieszeni. Kurde, muszę schować kartę, bo ja pieprzę, by mi się zgubiła. I ten, na przykład wiesz, benzynę, nie benzynę, ja się tak przyzwyczaiłem od benzyny, nie? Bo wiesz, benzyna, wiesz, lepiej się kupuje kartą, bo nie musisz ten. Później jakieś pierdoły, później to, no i kurde, wiesz, wiadomo, fajnie, najlepiej gotóweczką płacić, nie? Ale... A, to w ogóle te czasy takie są popieprzone, że siwy dym, nie? A chłop się rozlicza z drugim, da, da podpis na papierek, wyślę zdjęcie. Wiesz co, to jest, oni sprawdzają to jakoś, nie? Bo masz na przykład, wiesz, ja na przykład biorę cały czas czeka, wiesz, bo ja w jednej firmie pracuję, no to, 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 to wiesz, oni wiedzą, nie, że gość jest wypłacalny czy coś, a tak to jakoś sprawdzają to, czy masz pieniądze na koncie. Wiesz, też tu się zdarzają różne takie, wiesz, lewe czeki, nie? Także kurde to ten.
Ała. Wygodniej jest, ale zas z drugiej strony inni mogą kontrolować, gdzie i na co wydałeś. czterdzieści dwa czterdzieści trzy.
No, to te karty, wiesz, te karty właśnie popieprzone, dlatego mówię, ja się staram gotówką płacić, ale mówię, czasami kurde już się gubię i, i znaczy, no nie, że gubię, nie, ale, ale dużo kartą płacę, kurde, właśnie też, nie, i to takie popieprzone trochę, ale, no ale jest jakie jest, nie.
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
Ej, ale ten policzek pustymi karteczkami czeków. O, pliczek z czekami. Ja, ja jako tako wiesz, jakoś kurde nie... Znaczy, są takie popieprzone sytuacje na przykład, że musisz na przykład mieć czeka, nie wiem kurde w jakiej sytuacji. O, samochód na przykład idziesz zarejestrować, czy coś tam jest jakieś takie popieprzone, że musisz mieć czeka, bo inaczej ci to nie przejdzie, nie? Taki kurwa czek potwierdzony, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, nie, bo, bo ten, że na przykład nie zapłacisz gotówkę w jakimś miejscu, tylko musisz dać im czeka. A są takie niektóre, wiesz, takie anomalia, nie? O, czy czeki? Czeki tak, czeki sobie zamawiasz, nie? Wiesz, czeki sobie zamawiasz, yy, czeki sobie zamawiasz w banku albo kupujesz u nich, wiesz, możesz tam parę kupić albo zamawiasz, to ci wysyłają na chatę, nie? No, nie, spoko, spoko, pytaj, wiesz, no, wiesz, nie wiesz jak tu jest, spoko, że pytasz, to ci wytłumaczę, co wiem, nie? Ja też dużo rzeczy nie wiem, bo dużo rzeczy żona załatwia, to ja się nie pcham w te sprawy. Ja takie kurwa urzędowe rzeczy nie lubię, wiesz? Jeszcze w Polsce to czasami coś tam lubiałem sam załatwiać, nie? A tak to jest tu popieprzone, nie? Bo to, to jest, wiesz, cokolwiek załatwić, to musisz mieć czas, nie?
Ała. Tak to prawda, czterdzieści trzy czterdzieści osiem. Ała. Gwiazdka.
No, także ten... Dobra, Kłak, wiesz co, ja spadam do tego sklepu, nagram może jakiś filmik, co jest w Walmarcie. I ten, no i co, ty idź spać, wyśpij się spokojnie. <laughs> Będziemy w kontakcie tam kiedyś w przyszłości. Także te, jak tam jestem prosty chłop.
Ała. Ja tam jestem prostu chłop, coś ugotować, przekopać ogródek, iść na spacer albo coś, czterdzieści dziewięć czterdzieści dziewięć.
O, albo ten.
Kliknij dwukrotnie. Ała. Słuszna uwaga.
Albo, albo przystroić jeża, nie?
pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
<laughs>
Ała. Dzięki, że myślisz o moim śnie X D pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden.
Ty albo przystroić jeża, nie?
Kliknij dwukrotnie, aby uaktywnić.
No dobra, Kłak, spoko, dzięki za rozmowę. Ja spadam też, wiesz, i ten, będziemy w kontakcie, wiesz, idę, bo muszę hulajnogę zrobić, wiesz, muszę kurde koło w hulajnodze zrobić, a, a nie mam tego pudru do opon, a nigdy nie sypałem, może przez to mi napieprza, nie? A, a kurde, podobno, wiesz, dawniej się sypało talk do opon, nie? Może też przez to tego kapcia tak łapie, nie? Także kurde, dobrze, że tylko taki kapeć w oponie, nie? Ale to... <laughs> Dobra, pozdro, nara.
Zako- Czy na pewno chcę? Ok.